Witam dziś przy tym słonecznym oświetleniu. Tutaj dzięki uprzejmości sklepu Twoje Pióro mogę zaprezentować model Cross Bailey Light. Light oczywiście w znaczeniu lżejszy, a lżejszy, jeszcze do tego przejdę. Skówka plastikowa, właściwie to taka żywica syntetyczna, pierścień taki dość szeroki na dole i metalowy klips, a z góry wykończony taką metalową małą czapeczką, lekko wypukłą. Nazwa firmy widać umiejscowiona na klipsie. Korpus zwężający się ku końcowi ma taki pierścień z dwa centymetry od końcówki, która też jest tak lekko wypukła, ale tutaj nie ma żadnych już metalowych elementów na tej wypukłości. Sekcja także plastikowa, takim zaczyna się szerokim, gładkim pierścieniem i kończy takim małym pierścieniem, natomiast stalówka jest oczywiście w tym modelu stalowa, a pływak plastikowy. Tak wygląda pióro w, w całości. Zamykane jest na zatrzask, nie ma tutaj gwintu i przez to bardzo ładnie się pióro trzyma w każdym miejscu, bo tu nie wyczuwa się nawet tego uskoku, bo praktycznie go nie ma. Dla mnie pióro jest wystarczająco długie, nie, nie muszę zakładać skówki, ale założę, żeby pokazać, że skówka założona bardzo dobrze tutaj balansuje to pióro, nic ono tam po ręce nie skacze. Natomiast co do zasilania, to tutaj pióra te Crossa zasilane są specjalnymi nabojami, które tak dość śmiesznie wyglądają, ale tylko one pasują do tego pióra. Oczywiście można nabyć też konwerter do tego modelu pióra i wtedy możemy sobie używać wszelkich innych atramentów poza tymi, które są dostępne w nabojach. Tyle. Tak to wygląda. Jak już mówiłem, skówka na zatrzask, pióro bardzo lekkie, jak dla mnie super leży w ręce. Czas na porównanie wielkości. Mamy powyżej Parkera Duofolda Centenniala, Soneta, Lamy Safari, Pelikana sto czterdzieści i tu można powiedzieć, że to jest rozmiar parkerowskiego Soneta. Tak to pióro mniej więcej gabarytowo wygląda. Jego średnica w połowie sekcji to jest centymetr, a w najgrubszym miejscu jedenaście, no niecałe tam dwanaście milimetrów. Tak wygląda. Ma trzynaście centymetrów i osiem milimetrów długości pióro zamknięte z założoną skówką, a bez skówki ma dwanaście i pół centymetra długości. Wagowo, tak jak mówię, ta żywica syntetyczna niewiele waży, czternaście piętnaście gramów z nabojem w środku. Stalowa stalówka w tym modelu sprawuje się zupełnie dobrze. To F K, taka tradycyjna grubość F K, ani nie za cienka, ani nie za gruba, w sam raz. Troszkę jak docisnę, niewiele to powiększa przepływu atramentu, bo stalówka jest taka raczej z tych twardszych. Natomiast jak widać, przepływem nie ma tu najmniejszych problemów. Przy szybkim pisaniu to zupełnie dobrze atrament przepływa. Odwrócona stalówka też dobrze zeszlifowana, pisze dobrze, a bez naciskania atrament przepływa wyśmienicie. No i teraz porównanie z tradycyjnym Bailey, modelem Bailey. Ten po lewej, widać, że tu końcówka i sekcja są metalowe. Natomiast ja mam tylko wypożyczone ze sklepu Twoje pióro, pióro kulkowe, w związku z tym tutaj niespecjalnie jest co pokazać. Natomiast widać, że zewnętrznie, poza tą właśnie częścią, no i metalową sekcją, której tu nie widać, pióra te praktycznie się nie różnią. No waży trochę więcej. Modele te są dostępne w różnych kolorach. Link do sklepu Twoje pióro poniżej będzie prowadził do tego, żeby można było sobie te kolory wszystkie pooglądać. Tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.